Dobra, mamy to. Przyszła lampa uzbierana i kupiona z donejcików, także bardzo dziękuję. Ja już się biorę za otwieranie i składanie i zobaczymy, jak to kurde działa. Tak to wygląda po wypakowaniu. Bardzo ładnie spakowana, pianeczki i tak dalej. Jest pilocik. O, w pudełku mamy zasilacz, śrubki, imbus do skręcania, baterię do pilota i cyk. No i dobra, biorę się za montaż. No dobra, mamy to. Lampa jest zmontowana, tu mamy moje stoisko, stanowisko. Lampa tutaj jest w rogu, ona ma metr czterdzieści wysokości. Pilocik i pyk. Jaki bajer. Więc na kamerce będzie wszystko fajnie widać. O. Nie no, bajera, bajera jest. Będą teraz ładne tła. Oczywiście mogę to zmniejszyć i rozświetlić bardziej. No kurde, jest naprawdę miliony możliwości. Także bardzo, bardzo dziękuję wszystkim, kurde, którzy się przyczynili do tego, że mogłem ją kupić. Kolejny krok naprzód, kurde, w moim tutaj stanowisku i w rozwoju kanału. Dziękuję bardzo, strzałeczka i do zobaczenia, kurde, na live'ach. Nara. Pyk, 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 pyk. Pyk, pyk, pyk. Super. Nie no, kurde.